Yo, witam w kolejnym odcinku. Dziś nagranie, które powinno się tak naprawdę znaleźć na samym początku. Takie dla bardziej początkujących, otóż dla, dla tych, którzy jeszcze nie wybrali swojego taga, nie wybrali swojego imienia. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie pomocny. Tak więc tag. Uliczne imię, które nadaje Ci ulica, twoi znajomi, czy twoja ekipa, czy też sam nadajesz je sobie. Kiedy ja zacząłem przygodę z graffiti, zawsze miałem problem z wyborem imienia. Zmieniałem je wiele razy, bo coś mi się nie podobało, coś mi nie pasowało, a to litery mi się nie komponowały, albo nie podoba mi się w ogóle, lub też całe imię nie podoba mi się wcale. Minęło sporo czasu, zanim znalazłem coś, co ze mną dobrze wibrowało, pasowało do mnie, do mojej osoby i ekspresji, a co najważniejsze, dobrze mi się razem komponowało. I w końcu stanowiło jedną spójną całość. Dopiero wtedy mogłem uznać to za moje imię, mój tag, który śmiało mogłem podpisywać swoje prace i zaznaczyć teren jak prawdziwy kocur. Mam nadzieję, że dzisiejsze nagranie pomoże Ci znaleźć to samo, a jeśli nie, to przynajmniej chociażby przybliży Ci do tego, jeśli, o ile nie znalazłeś tego, czego szukasz, a wiem, że z rozmów jest sporo takich osób. Zapraszam. Jeśli masz problem z wyborem tagu, czyli inaczej swojego ulicznego imienia, coś Ci w nim nie pasuje lub chcesz je zmienić, ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Ale mam jedną uwagę. Jeśli chcesz zmienić coś tylko dlatego, że jest trudno Ci pisać pewne litery, to moja rada jest taka: nie rób tego. Między innymi w graffiti fajne jest to, że możemy pokonywać samych siebie i to daje nam największą satysfakcję. No, może przynajmniej mi. Mam nadzieję, że Tobie też. Więc jeśli Twoje imię dobrze do Ciebie pasuje, wibruje dobrze z Twoją osobowością, ale pisanie go sprawia Ci trudności, to nie zmieniaj go tylko, dla, tylko dlatego lub tylko z tego jednego powodu. I wiem, że powiedziałem na wstępie, że ja zmieniłem swoje tylko dlatego, że, że nie komponowały mi się literki. Wtedy nie było nikogo, kto by mnie przed tym powstrzymał. Drugą fajną rzeczą w graffiti jest to, że możemy łamać wszelkie reguły, więc i tak zrobisz jak zechcesz. A więc dla tych, którzy są na samym początku drogi i nie wybrali jeszcze imienia, tag to uliczne imię, taki alias, tak? Jak zwał, tak zwał. Można zyskać, w cudzysłowie oczywiście, zyskać uliczne imię na dwa sposoby. Po pierwsze, może to być imię nadane tobie przez ziomków, yy, może to być imię nadane tobie w szkole, w pracy, na ulicy lub po prostu nadaje je tobie środowisko, w którym się obracasz. Drugi sposób, no to oczywiście oczywista oczywistość, możesz je wymyślić sobie sam.
Po pierwsze, może ono coś oznaczać, może to być bohater filmu, książki lub ktoś, kogo podziwiasz, może być to czyjeś imię, na przykład. Po drugie, może to być skrót, jakiś zwrot, zwrot, który ci się podoba lub pasuje do ciebie, lub też przygnął do ciebie, lub ma dla ciebie jakieś szczególne znaczenie. Mogą być to litery, które dobrze się ze sobą komponują, lub litery, które ci się podobają i razem tworzą jakiś oryginalny wyraz, który niekoniecznie musi być, musi mieć jakiekolwiek znaczenie. A może być to po prostu mieszanka tych wszystkich punktów, które wymieniłem. Na przykład skrót, który ci, który cię opisuje, nadany przez ziomków, a do tego zawierający litery, które dobrze się komponują, a do tego ma on jakieś fajne znaczenie. Sytuacja idealna, co nie? No ale dosyć już polemizowania i teoretyzowania. Jeśli nie wybrałeś jeszcze taga, to mam dla ciebie fajny sposób, aby to zrobić. Po pierwsze, wypisz sobie na kartce cały alfabet. Najlepiej twoim stylem, niech litery będą twoje. Jeśli podoba ci się litera pisana przez jakiegoś writera, pisz ją tak długo, aż będzie twoja. To taki tip z któregoś z poprzednich naszych odcinków. A więc wypisujemy alfabet mniej więcej tak, jak to robię tutaj. A więc mamy przed sobą wypisany alfabet. Ja mam tutaj dwie jakby dwie wersje tego, tak? Skorzystam z którejś z nich. Mam sobie tutaj alfabet, no i wybieram teraz litery, które mi się na przykład podobają w tym momencie, tak? A nie mam pomysłu na, na, na jakiś, nie wiem, sensowną nazwę, tak? I tutaj taki tip. Zauważyłem, że bardzo dobrze wyglądają ze sobą litery, które na, naprzemiennie występują. Mam na, na, na myśli spółgłoski i samogłoski. Na przykład weźmy sobie coś takiego jak atak, e, powiedzmy, nie wiem, a, akor, tak sobie teraz strzelam, tak? W, patrząc na to, co sobie tutaj uprzednio wypisałem, tak? I to zależy od nas, jakie litery nam się podobają, jakie lubimy pisać, wtedy będzie nam dużo łatwiej, ale tak jak wcześniej mówiłem, nie zmieniajmy, nie kombinujmy, jeśli na przykład jakaś litera sprawia nam trudność, to jest bez sensu. Stawiajmy sobie wyzwania, to nam pozwoli być mm, jeszcze, jeszcze lepszym, tak? O to chodzi, żeby stawiać sobie wyzwania i pokonywać samego siebie, tak jak wcześniej mówiłem. A zauważyłem właśnie, że nie było widoczny ten mm, atak czy akor, ale to w sumie nieistotne, chodzi o sam fakt występowania spółgłosek, samogłosek naprzemiennie. Naturalnie wtedy litery wydają się komponować lepiej. Na przykład weźmy sobie kolejny, na przykład Nomad, tak? Spółgłoska, samogłoska, spółgłoska, samogłoska, spółgłoska, tak? Występuje naprzemiennie. Fajnie to wygląda, fajnie się wy-, wypowiada też, więc y, warto sobie pokombinować z tym. No ale możemy wybrać każdą literę, jaką, jaką sobie tutaj wypisaliśmy. Y, Mając je przed sobą, jest dużo łatwiej to zrobić, wybrać litery, które fajnie nam się, fajniej nam się pisze. Może coś nam wtedy wpadnie ciekawego do głowy. To jest taki sposób, jeśli nie mamy żadnych innych, innych pomysłów w danym momencie, tak? A jeśli nie mamy i to nam nie pomoże, to na pewno wszystko i tak przyjdzie z czasem. Tak więc mam nadzieję, że ten sposób pomoże Ci znaleźć tag, który świetnie prezentuje się na ścianie, a Ty z chęcią będziesz mógł go rozwijać, czy, czy będzie się specjalizował w handstylach, throw-upach, wild stylach, czy innych jakichś produkcjach. Ale na zakończenie taka bardzo istotna uwaga, właściwie najważniejsza esencja, esencja i sedno tego filmu. Jedyne, czego na pewno nie chcesz, jest to takie niepisane, <laughs> starożytne, ancient, tak, starożytne prawo graffiti, które mówi: nie używaj, nie zabieraj imienia, czyli tagu, ustanowionej już legendzie, czyli writerowi, który już ma jakiś wypracowany warsztat, wieloletni staż, tak, mają respekt w środowisku, tak, mają fame, respekt. Nie chcesz być drugim Sinem, Cope dwa, czy Does, czy Dime'em. Po prostu nie chcesz zabierać imienia legendy, tak? A jeśli zrobisz sobie research online i znajdziesz kogoś o podobnym imieniu, no to nie rozpaczaj. Jeśli ten ktoś jest na drugim końcu świata, nic to nie zmienia, no chyba że jest bardzo znanym writerem, czy też legendą, tak? O czym przed chwilą mówiłem. Zapewne, zapewne ten ktoś nawet nie wie o twoim istnieniu, istnieniu. Jeśli jest gdzieś ktoś o takim samym imieniu, nie zmieniaj swojego tylko z tego powodu. Tym bardziej, jak już powiedziałem dziś sporo, sporo razy, wibruje ono z tobą i z twoją osobowością. To powinno być dla ciebie wyzwanie. Pisz swoje imię, ulepszaj swój warsztat, zdobywał, zdobywaj teren jak kocur, spraw, aby było twoje imię widoczne wszędzie, zarówno w twojej okolicy, jak i w przestrzeni cybernetycznej, tak, czyli w internecie. Rozsławiaj swoje imię, a kiedy środowisko uzna cię za lepszego, zdobędziesz respekt i wtedy będziesz mógł powiedzieć, że twoje imię jest tylko twoje. I tym akcentem zakończymy na dziś. Mamy nadzieję, że dałem tobie jakoś, jakąś wartość, tak?
Jeśli podobało Ci się wideo, zapraszam do zostawienia lajka, komentarza. Oczywiście jak zwykle komentarze z konstruktywną krytyką są jak najbardziej mile widziane. Pogadajmy sobie tutaj pod tym filmem. Jeszcze raz zapraszam do zostawienia lajków, do subskrypcji i oczywiście do komentarzy. Nie zapomnijcie kliknąć symbolu dzwoneczka, tak aby zawsze być na bieżąco. I co? Mam nadzieję, że dzisiejsze wskazówki pomogły Tobie w wyborze swojego ulicznego imienia, swojego tagu. Dajcie znać, jakie macie imię, jakie używacie uliczne imię lub jakie macie fajne pomysły na uliczne imię. Zapraszam do komentowania. Trzymajcie się. Yo!